Jak i kategoria wiekowa nie ma większego wpływu na to, jak często gramy w gry komputerowe. Oczywiście są pewne jakieś tam różnice, jeżeli chodzi o to, czy gramy codziennie, czy kilka razy na tydzień. Natomiast mniej więcej ten odsetek częstości, jeżeli popatrzymy sobie, no to 40%, tak, średnio populacji gra kilka razy w tygodniu, tak, co najmniej. I to nas skłoniło do zastanowienia, postawienia takiej hipotezy, że tak naprawdę te cechy demograficzne, że może coś jest więcej, tak, jest coś więcej, co determinuje nam, co określa nam częstotliwość grania i to, w co gramy. Tak, no, jaki jest typowy polski gracz? To jest taki profil osoby, która zadeklarowała, że gra regularnie w gry komputerowe. I to jest tak, no osoba to jest mężczyzna częściej, prawda? To jest mężczyzna, ale jest pewien taki ładny segment, który sobie pokażemy, kobiecy. Zazwyczaj średnia wieku w tej grupie wynosi 27 lat. Ta osoba mieszka w dużym mieście, powyżej 500 tysięcy mieszkańców. Gra właśnie kilka razy w tygodniu lub więcej, przeciętnie jest to 13 godzin tygodniowo. Ta rozpiętość jest duża między różnymi grupami, tak? Natomiast te 13 godzin tygodniowo, czyli 2 godziny dziennie, tak? Można powiedzieć, plus minus. A jeżeli chodzi o gatunki gier, dominują strategie, gry logiczne, co ciekawe, oraz gry akcji. Ulubione marki to są te również najbardziej znane. Tutaj mam na myśli producentów i dystrybutorów Electronic Arts, Ubisoft, Activision, Blizzard oczywiście. Jeżeli chodzi o informacje, gdzie szukamy gier, to taka osoba sięga, najczęściej zagląda na strony poświęcone graniu, grom komputerowym, a jak również często wymienia się informacjami ze swoimi rówieśnikami. Tak? Tak naprawdę, czyli który producent jest polski, który zagraniczny. Taką zabawę zaproponowaliśmy naszym respondentom. Nie jest tak źle jak w tym pierwszym punkcie, czyli że CD Projekt z importu, a Blizzard jest z Polski. Aż tak źle nie jest, chociaż zdarzały się pewne kwiatki, mianowicie tam kilka procent z CD Projekt Red zakwalifikował jako zagraniczny, tam 6, 5, 7% Blizzard jako polski, tak? Zdarzały się też takie sytuacje. My zbudowaliśmy, a może zacznijmy od tego wykresu po prawej stronie. Badaliśmy znajomość spontaniczną i wspomaganą producentów gier. Tak krótko tylko wyjaśnię, że znajomość spontaniczna to polega na takich pierwszych skojarzeniach, tak? Wyobraźcie sobie respondenta, który stoi w takiej sytuacji stresowej, prawda, musi wpisać kogoś, jakiś z naszych producentów i on myśli, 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 tak, no i podaje, tak? Czyli to bada takie głębokie zakorzenienie marek, tak, nazw producentów w naszych umysłach. A dopiero potem w drugiej kolejności respondent otrzymuje listę, prawda, listę producentów i wtedy, a tak, tego też znam, a tego też pamiętam, tak? Czyli ta druga znajomość, czyli wspomagana, to jest bardziej mierzy zapamiętane marki, czy takie rozpoznawane marki, tak? I to tak, na czerwono mamy to właśnie znajomość spontaniczną. Widzimy, że tak najlepsze, znaczy najbliższe skojarzenia z producentem to jest Electronic Arts, CD Projekt Red, co nas cieszy jako Polaków.
Natomiast na szaro mamy znajomości wspomagane, tak? No to nie jest zaskoczeniem także, że respondenci nie wymieniali jako typowych producentów Microsoft, Sony, prawda, Nintendo, ale przyznawali, że rzeczywiście tak, oczywiście znam. To też o czymś świadczy, prawda? Aha, no i tutaj właśnie po lewej stronie zbudowaliśmy sobie taki prosty bardzo, bardzo indeks rozpoznawalności, czyli przyznawaliśmy respondentowi jeden punkt za trafionego producenta, czyli że jeżeli był polski i wskazał jako polski, to dostawał jeden punkt, jak zagraniczny i zagraniczny, to dostawał też jeden punkt, a natomiast jak się pomylił albo nie wiedział, to dostawał tych punktów 0. I tutaj mamy listę tych producentów, którzy mieli największą liczbę trafień. Oczywiście prowadzi Microsoft, Sony, Nintendo. Natomiast niestety, prawda, mamy też sporą listę polskich producentów, którzy zostali nietrafieni, tak? Czyli 27,6% jakby respondentów niepoprawnie wskazało tych, znaczy zidentyfikowało takich właśnie producentów jak Topware, City Interactive, People Can Fly jako zagranicznych, tak? No prawdopodobnie tutaj może być myląca nazwa, prawda? No polscy producenci starają się jakby nadrobić te, o czym powiemy sobie dalej, zaległości za granicą. Znaczy, może tak po prostu jest, a może po prostu chcą też rozwijać się na zagraniczne rynki, no nadają te zagraniczne nazwy, które powodują, że są kojarzeni raczej z Zachodem. 20 lat, czyli to jedno pokolenie za zagranicznym producentem. I tutaj mam taką ilustrację robota, który po lewej stronie jest nowoczesny, po prawej stronie jest takim raczej typem z filmu Wall-E. <clears throat> I tak, badaliśmy kilka cech na zasadzie kontrastu i widzimy, że to, co wyróżnia, ale nieznacznie polską grę, naprawdę tych cech nie jest dużo, to jest ciekawa fabuła i historia, chociaż tutaj tych punktów procentowych jest na poziomie 5 punktów, tak? Czyli to niedużo. We wszystkich kategoriach, takich jak właśnie wysokie wymagania sprzętowe, dobra grafika, dobra renoma, przoduje producent zagraniczny, tak? Taki jest wizerunek. To nie jest fakt, to jest wizerunek polskiego producenta, polskiej gry. Oczywiście są pewne cechy, które są dyskusyjne, właśnie jak wysokie wymagania sprzętowe, czy wysoka cena, czy to działa na korzyść, czy na niekorzyść naszego wizerunku, ale niemniej jednak skłania do zastanowienia. Tak. Natomiast tutaj też warto podkreślić to, że mimo że tutaj mówimy o tym braku gamingowego patriotyzmu, czyli że gramy w cudze, tak naprawdę swego nie znamy, może wynikać z tego, że po prostu nie wiemy tak czasami, że gramy w polską grę, a wydaje nam się, że jest zagraniczna, tak? Czyli tutaj jakby jest pewien problem może z komunikacją, z przekazem.
Okay. Tak, jeżeli mówimy o komunikacji i o przekazie, to też warto wiedzieć, skąd można brać informacje, skąd gracze biorą informacje o grach. I otóż zobaczyliśmy, porozmawialiśmy z nimi, zapytaliśmy i tu koledzy zapytali, zbadali te informacje, jak wyglądają źródła wiedzy dla graczy o grach komputerowych. Skąd oni w ogóle biorą te informacje i co wpływa na ich wybór, na wybór, na sposób myślenia, potem docelowo na ich decyzje zakupowe. Szukają informacji o grach. Głównie są to specjalistyczne serwisy online poświęcone grom komputerowym. 70, prawie 2% osób wskazało na online i media online'owe rządzą. Tylko 1/3 korzysta z mediów papierowych. Prawie 60% osób rozmawia ze znajomymi, czyli word of mouth jak najbardziej w tym przypadku, w przypadku tej branży działa. Prawie połowa szuka informacji na forach internetowych i to jest bardzo duży wskaźnik jak na taką branżę. W porównaniu do innych branż te wskaźniki są niższe. To oznacza, że ci ludzie dzielą się informacją i dzielą się wrażeniami z gier, pytają się o to, w jaki sposób można coś zrobić, czy gdzie można kupić daną grę, czy też w ten sposób, czy ta gra jest fajna, warta polecenia, czy nie, i tam te informacje się znajdują. W innych mediach społecznościowych oprócz for internetowych to 30, prawie 2% osób wskazało, że tam szuka też informacji, z czego tylko 1/5 na fanpage'ach producentów gier komputerowych i tutaj chyba mają troszeczkę do nadrobienia. Można zawsze te parę procent przejąć. Co z tego wynika? Z tego wynika, że w internecie, w mediach internetowych i w internecie, w mediach społecznościowych tam siedzą ci ludzie i oni stamtąd biorą informacje o tym, w co będą grać i stamtąd też biorą swoje wrażenia, które będą potem przekładały się na decyzje zakupowe. I jak wygląda polski gaming w mediach? Co media piszą o polskich firmach, o polskiej branży, polskim rynku gier komputerowych? Odsieliśmy, jak powiedziałem wcześniej, ponad 6000 publikacji przeanalizowaliśmy i co z tych publikacji wynika? Troszkę mam nadzieję, że ten wykres jest bardziej widoczny będzie w raporcie, który Państwo będą mogli sobie ściągnąć ze strony PGA za chwilkę. Mam nadzieję, że za chwileczkę ten raport będzie tam podpięty. Natomiast co z tego wynika? Tego, że coraz więcej pisze się w mediach o polskim rynku gier komputerowych, ale co ciekawe, rośnie ilość publikacji o branży gamingowej w mediach masowych i w mediach biznesowych. W mediach biznesowych, w IT, w mediach lifestyle'owych rośnie ilość publikacji w prasie drukowanej i w prasie zasięgowej, online'owej, takiej poważniejszej można powiedzieć niż Nie ubliżając oczywiście nikomu, ale poważniejszej od dużych wydawców pochodzących. I tamte informacje są zamieszczone w coraz większych ilościach i w coraz większym stopniu, co oznacza, że, jak napisaliśmy, Gemi wkracza na salony. To znaczy, że branża zaczyna być postrzegana coraz poważniej. Kilka lat temu o polskiej branży gier komputerowej nie mówiło się w ogóle. To były dwie, trzy firmy rozpoznawalne na krzyż. Obecnie tych firm jest dużo więcej. O, coś włączyłem. O, a włączyłem. A, fajny taki przycisk. Na tyle się dobrze mówi, że można powiedzieć, że gry komputerowe są uznawane już za dobro narodowe. Eksportowe dobro narodowe, ponieważ sprzedawane są na całym świecie i to jest bardzo fajne i z tego się strasznie cieszymy. Jak pracowałem lat temu 11 w CD Projekcie, miałem taki okres, to wtedy dopiero mowa była, że będzie robiony Wiedźmin. I to było takie, o ale halo, będzie polska gra, która będzie sprzedawana na całym świecie. I wtedy tak naprawdę mgliście sobie tylko zdawaliśmy sprawę, jak wejście tej gry na polski i na zagraniczny rynek zmieni postrzeganie całej polskiej branży gamingowej i w Polsce, i na świecie. A co się pisze w ogóle o grach w polskich mediach? W polskich mediach pisze się dużo. To, co powiedziałem, pokazałem przed chwilą, że rzeczywiście jest tych publikacji bardzo dużo. Natomiast głównie pisze się neutralnie i pozytywnie. Pod kąt wpisów, przepraszam, wpisów, media społecznościowe. Publikacji negatywnych jest bardzo mało. Za publikacje negatywne, tylko tutaj też kwestia jest metodologii oczywiście. Za publikacje negatywne uznaliśmy publikacje, które mają rzeczywiście wydźwięk negatywny, mówiący o tym, że głównie są informacje dotyczące spółek giełdowych, dotyczące opóźnienia w produkcji gry lub też spadku kursu w związku z czymś tam. Natomiast gro publikacji jest neutralnych, opisujących po prostu daną sytuację na rynku, ale z wydźwiękiem, no, można powiedzieć, neutralnym, ale pozytywnym. <laughs> Natomiast rzeczywiście wyjątkowo pozytywnych takich recenzji jest, informacji jest mniej, takich z zachwytem opowiadających o polskich grach, jednakowoż są takie i jest ich całkiem sporo. Dwa cytaty z Rzeczpospolitej z ubiegłego roku i z tego roku mówiące o tym, że polskie gry są na czele listy bestsellerów, a drugi cytat z sierpnia tego roku. Polskie gry komputerowe to jedne z niewielu rodzimych produktów, które można spotkać na półkach sklepów na całym świecie. I to pisze Rzeczpospolita. Można uznać to za pewien pewnik, natomiast to oznacza też, że mówi się o tym rynku coraz więcej i mówi się coraz bardziej pozytywnie o rynku polskich gier komputerowych. O czym, o jakich firmach się mówi?
Co nie jest niestety zaskakujące, mówi się głównie o trzech największych firmach, czyli o CD Projekcie, City Interactive i Techlandzie, ale porównując, dzięki temu, że mamy porównanie wycinków z ubiegłego roku i z tego roku, wiemy, o jakich firmach mówiło się także. I udział firm małych, mniejszych deweloperskich firm, które produkują gry mniej znanych, jak DMD Enterprise, Reality Pump czy Bloober Team, one się nie pojawiały w mediach w ogóle w poprzednich okresach. Nawet jeżeli były to na przykład informacje, artykuły przekrojowe o rynku gier komputerowych w Polsce, o producentach gier komputerowych, te firmy w ogóle nie były rozpoznawane przez dziennikarzy, że takie firmy w ogóle istnieją. Może nie istniały, albo może nie potrafiły się zakomunikować, to jest inna kwestia. Natomiast teraz rzeczywiście w rankingach, w raportach przekrojowych oraz w artykułach o grach, o polskim rynku gier komputerowych tych firm jest dużo, dużo więcej. Pojawiają się w zasadzie najważniejsze. Natomiast jeszcze jest spora rzesza firm, które nie przebiły się do mediów i myślę, że warto, ponieważ to, co też pokazuje nam ta informacja, pokazuje, że dziennikarze też coraz częściej i coraz chętniej piszą o polskiej branży gier komputerowych, bo jest o czym pisać. Robimy bardzo fajne produkcje. Polacy robią fantastyczne, fantastyczne gry, które sprzedają się na całym świecie. Myślę, że jest jeszcze dużo do nadrobienia pod względem komunikacyjnym, żeby firmy zaczęły się komunikować z mediami i pokazywać, tak, jesteśmy, robimy fajne rzeczy, piszcie o nas.